Dzień dobry. Nazywam się Michał Kryński i chodzę do ósmej klasy. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku chciałbym wszystkim Państwu życzyć dużo zdrowia, pogody ducha i wielu szczęśliwych chwil.
Dzień dobry, chciałbym życzyć Państwu wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia oraz zakończenia tego bardzo trudnego okresu dla nas, a konkretnie pandemii, ponieważ pewnie nie tylko dla nas jest trudne, ale dla Państwa tym bardziej. I chciałbym życzyć pa- Państwu wszystkiego co najlepsze i wszystkiego, co można sobie wymarzyć. Choćby było tak absurdalne, że aż, niewo- aż niewyobrażalne.
Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia w rodzinnej atmosferze miłości, pogody ducha i pokoju. Niech to Boże Narodzenie odnowi w nas wszystkich dobro i pomoże dostrzegać człowieka w każdym, kogo spotkamy na naszej drodze. Dzielmy się wzajemnie miłością i wnośmy radość w życie swoje i innych, a świat będzie piękniejszy. Wesołych świąt!